Dziękuję bardzo. Panie marszałku, ponieważ pan minister sugerował, żeby przeczytać projekt ustawy, o której tutaj mówiłem, zadawałem pytania dotyczące tej ustawy, więc chcę poinformować pana ministra, że zawsze jak się publicznie wypowiadam w sprawie jakiegoś dokumentu, to wcześniej go czytam. Takie mam zasady od kilkudziesięciu lat i dobrze by było, żeby pan minister mnie tych zasad nie uczył, nie musi mnie uczyć. I po drugie, panie ministrze, chciałbym panu zwrócić uwagę, bo pamiętam pana jeszcze. Pani poseł, bardzo proszę, mam tylko minutę od pana marszałka, żeby pani mi nie przeszkadzała.
I ani sekundy więcej.
Więc, no ale panie marszałku, no, więc ponieważ jeszcze niedawno widziałem jako poseł do Parlamentu Europejskiego pana obecnego ministra na korytarzach Parlamentu Europejskiego, wtedy kiedy sprawował funkcję asystenta, więc chciałbym, żeby, panie ministrze, żeby pan posłów wybranych w demokratycznych wyborach więcej na tej sali nie pouczał.
Ani sekundy więcej.